Got that money. Voodoo. Yeah.
Yo! Solo właśnie zarabianie na reputację, może se level bit solo. Jedyne, co potrzebujemy, to jest mobilka. Miejsce Los Santos Customs, ten nowy z DLC znacie. Wzywamy mobilkę, jedziemy po mobilkę i musimy tak przedstawić przed drzwiami, jak ja zaraz wam pokażę. W mobilce pojazd osobisty, bo będziemy go zaraz wzywać. Więc wracamy mobilką. Z tyłu mamy pojazd osobisty, obojętnie jaki, tam nieważne jaki, aby był i mógł wjechać do właśnie tego toru, czy tam do środka. Tutaj zawsze te ludzie przeszkadzają. Więc bądź przygotowany z Lesterem. Dobra, tak parkujemy tyłem, żeby te dwa kółka tak były koło siebie, te dwa niebieskie kółka. Jak się po parę prób się nie uda, no to zmień mobilkę, przestaw troszkę inaczej, wiesz. Ja tu robiłem pierwszy raz tak, że jechałem i troszkę z napędem jechałem i spamowałem strzałkę w prawo, ale raz wyjdzie, raz nie wyjdzie, więc są dwa sposoby, jak to tak najlepiej zrobić. Pierwszy raz mi nie wyszło, bo to tak, wiesz, no, rozpędziłem się, jechałem i tak dalej. I musimy po prostu przy tym niebieskim kółeczku zaraz spamować strzałkę w prawo, żeby wjechać do mobilki. Tam musi się opcja pokazać. Na lewym górnym rogu musi się pokazać strzałkę w prawy D-pad, ale tak jak widzicie, nie pokazało mi się nic, więc ta próba jest nieudana. Zaraz będę powoli do tego podjeżdżał i może to jest ten jeden z najlepszych sposobów, ale jak ten ci się nie uda, no to próbuj tak, wiesz, się rozpędź i wyjeżdżamy znowu.
Podjeżdżam bardzo, bardzo powoli, bardzo powoli. Zaraz się pokaże strzałka prawo. Podjeżdżam troszkę, podjeżdżam, podjeżdżam, podjeżdżam. I jak mi zaczyna wciągać, to szybko spamuję na prawo. I to jest właśnie próba udana, że miałem opcję D-pad w prawo i na samym końcu mnie wciągnęła. Efekt taki, wywali nas z samochodu, auto zniknie. Lecimy tam, gdzie ta babka sprzedaje ubrania i zobaczycie, że mam znowu opcję normalne ubrania. Miej na to glitch kasy, musisz mieć kasy, tam coś z tego też odzyskasz z powrotem, ale musisz mieć, żeby kupywać na przykład kurtkę tam tak taką roboczą i jak najszybciej to robić, to wtedy emblemat ekipy nakładać i zdejmować, nakładać, zdejmować, nakładać, zdejmować. To kosztuje 10 koła, ale po paru razy dostajesz też 5 koła z powrotem. Więc wybieramy kurteczkę roboczą, idziemy całkiem na dół, emblemat ekipy. Cyk, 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 kupujemy, rozdajemy, kupujemy, bababababab. Więc musisz też być w ekipie oczywiście, żeby mógłbyś nałożyć emblemat ekipy. Nie masz kasy, nie masz ekipy, kupuj najtańsze rzeczy, które tutaj są w tym sklepie. To było na tyle, trzymajcie się na razie. Yo!
This is where we all came from. The dreams we had, the love we shared. This is what we're waiting for. This is where we all came from.